Ostatnio też tak widziałam. Nawet nie pisała. Mamy, słuchajcie, właśnie zajęcia z fotografii i wyszliśmy na dwór i robimy teraz, mamy zadania, mam całą listę rzeczy do zrobienia i, i robimy, cykamy fotki przy peronie. Także fajnie, fajnie. siedem godzin fotografii, mega. Moje ulubione zajęcia. Skończyłam już zajęcia i teraz się spotkałam z moim chłopakiem, bo przyjechał do mnie do Wrocławia, bo idziemy, słuchajcie, dzisiaj na jarmark. Właśnie wam nie powiedziałam, że witam was w pierwszym vlogmasie w tym roku. Co prawda potem wam opowiem, jak będę je nagrywać, ale witam was w pierwszym vlogmasie. E, idziemy teraz, słuchajcie, po moich zajęciach na jedzonko i wybraliśmy pierogi. Właściwie to ja wybrałam, ale oboje się zgodziliśmy, więc idziemy sobie na pierogi, a potem idziemy na jarmark. Zjedliśmy już i przysięgam, było przepyszne. Ja nigdy nie jadłam pier- pierogów z jagodami i no to było przepyszne, także polecam wam. E, pierogarnia e, ze smakiem chyba we Wrocławiu. Teraz idziemy na jarmark. Przed chwilą chwilę padało, ale na szczęście przestało, także idziemy. Już widzę pięknie ozdobiony rynek, także pokażę wam, jak wygląda jarmark we Wrocławiu w tym roku.
Jednak wolę sobie popatrzeć z góry. Jestem taki zmęczony.
Kupiłam właśnie oscypka za, słuchajcie, pięć złotych. Złotówka kosztowała żurawina, więc testujemy. Ja generalnie nie lubię wędzonych rzeczy i co roku oscypek mi nie smakuje. Każdy inny ser uwielbiam, więc przetestujemy i w tym roku. Dobra, słuchajcie, w tym roku mi bardziej smakuje, ale jest i tak gumowy i po prostu ja nie lubię wędzonych rzeczy. I ta konsystencja, ale no nie jest najgorszy. Przyjechaliśmy na chwilę do galerii przed pociągiem. Stwierdziłam, że chcę pójść zobaczyć spodnie, także idziemy do Bershki, może do Zary. Zobaczymy.
Just keep watching.
Średnio ufam aktualnie mojemu statywowi, bo aparat stoi bardzo ryzykownie, ale liczę na to, że nie spadnie. Witam Was, słuchajcie, w drugim dniu grudnia i w drugim dniu nagrywania tego vlogmasa. E, także teraz mogę się w końcu do Was tak normalnie odezwać, mm, bo wczoraj w sumie mało co do Was powiedziałam. Ale witam Was, słuchajcie, oficjalnie na vlogmasach dwa tysiące dwudziestym piątym. Ja nie wierzę w to, że mamy już grudzień. Tak nie do końca jeszcze to czuję, mm, ale może przez te vlogmasy po prostu się to zmieni. No i słuchajcie, u mnie vlogmasów nie będzie codziennie, ponieważ vlogmasy to jest taki love-hate relationship, jeśli chodzi o mnie, ponieważ e, lubię nagrywać vlogmasy, lubię wam je wstawiać, montować i tak dalej. No, ale ta druga strona jest taka, że po prostu no w grudniu nie mam za dużo wyświetleń pod filmami, także po prostu to się mi tak kłóci ze sobą, bo jednak wiadomo, jak widzę, że oglądacie i lubicie to, no to wtedy mam większą motywację, żeby dla was nagrywać. Też chcę trochę to poprzeplatać z TikTokiem, żeby też na TikToku trochę ponagrywać właśnie tych vlogmasów, więc myślę, że po prostu będę nagrywała takie tygodniowe, że co tydzień będą po prostu pojawiały się filmy, bo chciałabym utrzymać tą regularność cotygodniową na, na moim kanale, żeby właśnie co tydzień był film i, i no i po prostu chciałabym jakoś się tego zacząć trzymać, wiecie, Bo ja robiłam przerwy po trzydzieści dni, ale to nie dlatego, że nie miałam czasu, tylko po prostu nie chciało mi się usiąść do montażu i po prostu zmontować film, dlatego takie przerwy były. No i chciałabym to zmienić, postanowienie noworoczne, słuchajcie, bo bez tego, bez regularności nie ma efektu. Dobra, bo zaczynam gadać jak jakiś, nie wiem. Pokażę wam kalendarze adwentowe, które w tym roku będę otwierać. I słuchajcie, ja po prostu z roku na rok mm, coraz mniej wydaję na te kalendarze i coraz mniej zależy mi po prostu, żeby mieć ich jak najwięcej. Bo po prostu szkoda mi kasy na takie bezsensowne kalendarze. No i słuchajcie, kupiłam w tym roku dwa, z czego jeden wydaje mi się, że będzie takim niewypałem. Ale otwórzmy sobie najpierw pierwszy. Mamy drugiego grudnia, więc otwieramy dzisiaj dwa okienka. E, I słuchajcie, jest to kalendarz adwentowy z herbatami. Kupiłam go w Rossmannie. Jest to kalendarz z jakąś cejlońską herbatą. Jak wiecie, ja byłam na Sri Lance i właśnie stamtąd pochodzi cejlońska herbata. Także otwórzmy sobie pierwsze okienko. Uuu. I mamy, słuchajcie, dzisiaj mm, miodową herb-, her-, herbata miodowa z bergamotką. Coś takiego. Jeszcze numer dwa, ale cały czas się zastanawiam, czy otwierać to teraz. Nie no, dobra. Vlogmas to vlogmas. Peppermint. To mi może mniej smakować, ale spoko, też sobie przetestuję. Słuchajcie, drugi kalendarz, który będziemy otwierać na Vlogmasach dwa tysiące dwudziestym piątym. Jest to kalendarz z dobrej kalorii. I właśnie to jest ten kalendarz, który może być lekkim niewypałem, ponieważ słuchajcie, kupiłam ten kalendarz w Rossmannie i potem stwierdziłam, a kupię sobie jednego tego batonika na, na przetestowanie i kupiłam właśnie ten e, tarta malinowa, i który jest też tutaj właśnie w tym kalendarzu. I po prostu totalnie mi to nie smakowało i mi się wydaje, że ja kiedyś też jadłam tego batonika i on też mi nie smakował, także mam nadzieję, że chociaż te inne smaki będą dobre, bo jak nie, to po prostu jakby to nie jest w moim chyba guście smakowym, ale zobaczymy. Także otwórzmy sobie jedynkę. Stwierdziłam, że no jakiś kalendarz musi być, bo to jednak tradycja. Także otwórzmy jedynkę. Ej, to się poprzesuwało, bo tu są dwa. Ale o, one są takie malutkie i mamy, słuchajcie, szarlotkę z cynamonem. Także przetestujmy sobie od razu, bo ja naprawdę jestem ciekawa. Jeśli to mi nie będzie smakować, to znaczy, że po prostu mi one w ogóle nie smakują.
Ten nie jest najgorszy, ale po prostu one mają taką gumową konsystencję i wydaje mi się, że to mnie od razu tak odrzuca. Ale otwórzmy jeszcze numer dwa. Ej, nie ma tu smaku napisanego. Piernik korzenny. Okej, to jest chyba mój faworyt, jak na ten moment. Dobra, słuchajcie, kalendarze adwentowe mamy otwarte. Ja, słuchajcie, dokładnie tydzień temu miałam wyrywaną ósemkę. I dopiero teraz, po tygodniu, tak zaczynam w miarę normalnie jeść. Wczoraj byliśmy właśnie we Wrocławiu na pierogach i jak do tej pory jadłam bardzo powoli, bo po prostu wszystko mnie bolało, ciągnęło i tak dalej. Tak teraz po tym tygodniu już czuję, że jest okej. Znaczy wiadomo, jeszcze czuję jak jem czy coś, to jeszcze mam taki dysk- dyskomfort, ale generalnie już jest dużo, dużo lepiej. Mm, jeszcze wiadomo, nie jem niektórych, niektórych rzeczy, bo mm, ja jestem taką dosyć panikarą i po prostu zawsze wszystko wydłużam, żeby na pewno się dobrze zagoiło i tak dalej. Także no, to jestem po prostu ja. Także do tej pory jeszcze nie wypiłam żadnej takiej ciepłej herbaty, ale może dzisiaj sobie właśnie ją zrobimy, może jakąś taką właśnie z pomarańczą, czy coś tak, takiego, właśnie taką bardziej zimową. Muszę sobie też kupić takie syropy do herbat. Plan na dzisiejszy dzień jest taki, że dzisiaj nie mam studiów, bo ja mam studia tylko kilka dni w tygodniu, więc dzisiaj jest ten dzień, kiedy mam wolne. Jutro niestety już jadę, ale co? Myślę, że ogarnę sobie pokój i muszę zajść na pocztę, żeby wysłać pocztówkę, bo jak byłam na Gran Canarii, nie wiem, czy z tego będzie film, ale raczej chyba nie, bo tam no coś mi nie wyszło. Byłam właśnie na Gran Canarii w listopadzie, to dałam ankietę na Instagramie, żebyście zgadywali, do jakiego kraju lecę, i jeden chłopak wygrał ode mnie pocztówkę i ja do tej pory jej nie wysłałam, ale po prostu cały czas byłam zalatana i nie miałam kiedy, nie, nie, nie miałam po prostu czasu, żeby pójść na tą pocztę. Um, także zrobimy to dzisiaj. Um, także tak. I jeszcze w ogóle muszę iść do łazienki, wypłukać sobie, znaczy wiadomo, umyć zęby i wypłukać sobie buzię taką płukanką, bo muszę takim czymś płukać. Chociaż w sumie już jest zagojone, więc nie wiem, czy bym musiała, ale dobra. Słuchajcie, dzisiaj biorę ostatni, os- ostatnią tabletkę antybiotyku, także mega, mega się cieszę w końcu, bo po prostu ten antybiotyk mnie strasznie osłabiał i ja czułam się strasznie. I słuchajcie, jadę do Rossmanna i na początku jadę jeszcze wysłać kartkę, którą miałam wysłać właśnie z Gran Canarii.
Proszę bardzo, z tyłu są dane, więc wam nie pokażę. Wczoraj mama mi powiedziała, że jest jeden plus jeden kalendarz adwentowy, także jedziemy zobaczyć, jakie tam resztki zostały. Może coś mi się uda fajnego kupić, a jak nie, to po prostu się przejadę. Dobra, słuchajcie, byłam w Rossmannie, kalendarzy żadnych nie było, totalnie żadnych. Jakby nie wiem, chyba po prostu posprzątali. Mm, wczoraj no niestety nie, nie zdążyłam już pojechać. E, ale co, jadę do domu, muszę zjeść śniadanie. Ale powiem wam, że ja miałam taką ochotę na Michałki, wiem, dziwne. I podjechałam sobie kupić. Niestety nie było tych w ciem-, ciemnej czekoladzie, no tej no zwykłej czekoladzie. A ja wolę w zwykłej, więc kupiłam białe. Ale miałam taką ochotę, że po prostu no nie mogłam wytrzymać. Witam z mojej kuchni i dzisiaj będziemy robili zimową herbatę, ale bez zimowej <laughs> herbaty, bo nie mam składników. Jedyne co mam, to są pomarańcza i mam ich bardzo dużo. Także to na plus. Mam tutaj taką filiżankę i wybrałam sobie tą herbatę z dzisiejszego kalendarza adwentowego. Także otwórzmy ją. Mam jeszcze, słuchajcie, cynamon. Także <laughs> nie wiem, czy to będzie dobrze pasować. Nie wiem, czy mam goździki. Nie mogę ich znaleźć. Cyk, cyk, cyk. Mm. Trochę kwaśna jest, ale okej. Wsypiemy trochę cynamonu. Mam taki sos malinowy. On jest co prawda do kawy mrożonej, ale dajmy, wlejmy trochę. Może będzie dobre. W sumie mogłabym tu jeszcze jabłka wkroić, ale mi się nie chce. Nie wiem, czy to wyjdzie. Proszę bardzo. Moja herbatka, także przetestujemy, czy wyszła w ogóle. Herbatka bardzo smaczna. Bardzo dobra mi wyszła. Także polecanko mój przepis. Hello, dzień dobry, witam Was w piątek. Nie odzywałam się do Was kilka dni z racji, że część vlogmasów nagrywam po prostu na TikToku, gdzie Was koniecznie zapraszam. Więc dzisiaj się do Was odzywam. Wczoraj w sumie nie działo się nic ciekawego, dlatego też Wam tego nie nagrywałam.
Dzisiaj właśnie miałam zajęcia, słuchajcie, na uczelni. Dosłownie miałam podstawy przedsiębiorczości. Teraz, słuchajcie, miałabym W F, ale stwierdziłyśmy z Kamilą, że nie idziemy na niego. Więc idę teraz szybko do Magnolii. W ogóle jest straszne błoto, po prostu nie da się tu przejść. Idę do Magnolii, słuchajcie, po coś do jedzenia, bo jestem głodna, a zaraz mam pociąg, więc idę po coś do zjedzenia i słuchajcie, jadę dzisiaj do Poznania. Na początku spotykam się z moim chłopakiem, w sensie idę do niego, bo muszę zrobić zdjęcie do C V, takie wiecie, biznesowe, więc będę musiała zrobić sobie koka, pomalować usta, mam też właśnie koszulę, marynarkę i tak dalej, także będę musiała sobie takie zdjęcia zrobić, a potem spotykam się, słuchajcie, z Amelką. Także słuchajcie, mówiąc krótko, to Amelkę po prostu znam e, z wyjazdu na Sri Lankę, bo po prostu tam e, się poznałyśmy, więc po prostu nie mogę się mega doczekać, bo ona jest z Krakowa, w sensie mieszka w Krakowie, więc ciężko nam jest się złapać. A wyszło po prostu, że ma zajęcia z pilatesu w Poznaniu, więc dlatego właśnie jadę dzisiaj do Poznania, prosto z Wrocławia. Przy okazji zrobię te zdjęcia, a potem pójdziemy sobie na jakąś kawkę czy coś. Zobaczymy. Także mega się nie mogę doczekać, bo się po prostu już tak dawno nie widziałyśmy. Hello, ja już jestem w Poznaniu i będę teraz robić zdjęcia. Nie mówię wam do czego, ale po prostu będę robić zdjęcia, więc musiałam mieć koszulę, która jest pognieciona, ale będę mieć marynarkę, więc będzie mi tylko trochę jej widać. Jest fest pognieciona. Buty, co prawda nie są to żadne szpilki, bo nie mam szpilek. Yy, miały być balerinki, ale baleriny nie mogłam znaleźć, więc są mokasyny. Mam albo spódniczkę, albo sukienkę. To jest sukienka. A to jest spódniczka, ale to jest nie wiem co lepsze. Zrobiliśmy zdjęcia, teraz idziemy do galerii. I mam trochę różowe usta, takie trochę bardzo, bo miałam czerwoną, yy, czerwony błyszczyk. I co? No i zaraz się spotkam z Amelką. Mega się cieszę. Ej, pada, więc chyba pojedziemy tramwajem.
Jesteśmy pod Poznanią i zobaczcie, jaki jest piękny wystrój świąteczny. Przed chwilą e, widzieliście przebitki ze mną. Idziemy, słuchajcie, do New Yorkera, bo chciałam zobaczyć futerko, takie widziałam na TikToku, ale ono było dostępne w, w październiku i na początku listopada widziałam TikToki. Nie wiem, czy nadal jest, mam nadzieję, że tak, bo jest przepiękne. I co? Jezu. Dobra, zobaczcie, ile tu jest sylwestrowych rzeczy, mega. W ogóle taki kombinezon, wszystko tutaj jest sylwestrowe. Torebka, ja tą torebkę widziałam rok temu. Przepiękna, patrzcie to. Boże, cudo. Patrz to. Ale o Jezus, ej, na promocji. Patrzcie, znalazłam to futerko. Także przymierzam, ale jest dużo gorszej jakości niż to z Zary, ale przymierzymy. Ale cienkie jest strasznie. Ale jest piękne.
No ja muszę to potem.
Teraz.